Było nas zbójników trzech, każdy z nas miał swoją.
Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Witam w Trzcinicy, gdzie w sobotę siedemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na stadionie sportowym w Trzcinicy dożynki gminy Jasło, dożynki gminne dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tego dnia organizatorzy imprezy przygotowali dla mieszkańców Trzcinicy i okolic wiele atrakcji. Mszę świętą w kościele Przemienienia Pańskiego w Trzcinicy, obrzędy dożynkowe, prezentację wieńców dożynkowych, występ kapeli Trzcinicoki, występ zespołu Karczmarze, występ zespołu Wieża, koncert Gwiazdy Wieczoru, Future Folk, zabawę ogrodową z D J-em Intex i wiele innych atrakcji. Szczegóły na plakacie z Trzcinicy. Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Kolejna impreza w Trzcinicy. Serdecznie zapraszam na dożynki.
Hej, hej, twarda skała! Hej, hej, skała pęknie, a zbójnicki duch nie zmięknie. Hej, hej!